Cześć, to ja Wiktor i dzisiaj pokażę Wam e, moją nową wyspę, którą zbudowałem. To jest oczywiście wyspa latająca i e, też Wam pokażę e, to, e, co tutaj teraz zbudowałem. Popatrzcie. Tutaj są takie światełka. Tak, e, tu jest e, farma taka mała. No oczywiście trochę się zepsuła, no bo tam chodziłem, ale no oczywiście tutaj też są te barier bloki, żeby to ładnie wyglądało. No i to tak mniej więcej wygląda. Tam jeszcze może jakichś villagerów dam, nie wiem, ale ta wyspa, którą chcę Wam teraz pokazać, jest tu. Widzicie, jaka jest duża? Oczywiście do niej też są schodki z barier bloków. Tutaj, hop. Widzicie? Są tu schodki. Ale one bardzo e, długo e, idą, więc tak lepiej wolę polecieć i Wam to pokazać. O nie, tu mi się trochę zepsuło, ale to nic. Więc zacznijmy sobie od e, e, tego domku. Tu jest taki domek, e, no i tu jest oczywiście wagonik. E, miałem Was w nim przywitać, ale byłem tam już na dole. No nie, niech on sobie tutaj jeździ. No i tu jest taka wyspa, ale Wam pokażę domek. No i niby ten domek jest na jedną kratkę, bo popatrzcie. Tu jest tylko jedna kratka, co nie? No i jak tam można zamieszkać? Ale ja Wam powiem, że można. Popatrzcie. Tu są drzwi yy, i one yy, tutaj są klapy i jak już widzicie, coś tam jest. I to nie jest zwykła piwnica, tylko piwnica do mieszkania. Na razie Wam pokażę to. Tu jest taka, no <laughs> nie wiem co to jest zresztą, umywalka jakaś czy coś. A tu mam szafę. Otwieram sobie szafę. No tutaj nic nie ma, możemy sobie dać takie coś, o. Hop. Mam tu szafę. Yy, I teraz tu. Tu są e, taka, to jest po prostu ozdoba. Tutaj też są barier bloki. Żeby się po prostu to nie wylało. Tutaj mam taki sztandar, e, ładny sobie zrobiłem. W następnym odcinku zresztą Wam pokażę, jak takie, taki sztandar zrobić. Tutaj mam takie biurko, głowa oczywiście Steve'a, jak to zawsze. E, tutaj mam łóżko ładne, tutaj też taka ozdoba. No tutaj, tutaj w sumie nic nie można kłaść, ale to nic.
E, crafting table, piecyk jakiś, no i e, biblioteka, e, enchanting oczywiście. W ogóle teraz to zauważyłem, że jak to się tak się chodzi, to to za tobą idzie. Nie wiem, dlaczego tak jest, ale nieważne. Teraz tutaj są schody do piwnicy w sumie. Znaczy w sumie nie trzeba tam schodzić, żeby coś wziąć, bo można e, sobie tak otworzyć po prostu. Ale e, tutaj e, nic nie mam na razie. E, nie wiem, co się z tym stało, bo dawałem tutaj różne rzeczy, no ale nieważne. Dobra, wyjdziemy sobie do góry z powrotem. No ten domek po prostu e, tak, żeby wyglądał ładnie, no i tyle. Jak zauważyliście zresztą tutaj wszędzie posadziłem e, takie drzewka. Tutaj na dole też są wszędzie. E, tutaj mam e, schody i no i tutaj mam coś. Tutaj chyba w sumie albo jakąś huśtawkę zrobię jeszcze, albo jakąś studnię, nie wiem. To zobaczymy. No i tutaj mam e, wyjście do góry, też z barier bloków. Dobrze, że na barier blokach można stawiać właśnie schodki, bo e, sobie właśnie tak zrobiłem taką drabinkę. Tutaj mam taką e, mini farmę i tutaj od dołu e, widać wodę, też są barier bloki. Widać tu fajnie wodę. I drzewo tutaj też mam. No i w sumie to by była cała wyspa. Ehm, no to bym się e, teraz już z wami żegnał, ale e, jeszcze wam muszę coś powiedzieć. Subskrybujcie kanał, e, dajcie łapki w górę i do widzenia. Pa!